Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku baranka w Waszym czytaniu na lipiec. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Mm, drogie baranki, no właśnie, no, jak u wszystkich znaków, tak, na dzień dobry wyjazdy, podróże e, z dziećmi, czy też wyjazdy, słuchajcie, mm, waszych dzieci na jakieś obozy, kolonie i tym podobne atrakcje. Mm, ale mm, generalnie karty pokazują, że lipiec może być dla Was takim miesiącem bardzo dobrym pod względem, słuchajcie, finansowym. I niewykluczone, że będziecie z tego korzystać. W tym sensie, że będziecie spełniać w lipcu różnego rodzaju takie własne pragnienia i własne potrzeby. Także baranek stawia na siebie, hmm, przypominając sobie być może, co jest dla niego ważne, zamiast myśleć mm, tylko i wyłącznie o innych, tak? Dobra, najpierw sobie wyłożę. Mocno również trygon Ziemi się zaznaczył. Byk, panna, koziorożec. I to też może być taki e, miesiąc, gdzie Wy po prostu odcinacie kupony mm, w związku z jakimiś wcześniejszymi decyzjami. Decyzjami na przykład inwestycyjnymi. Więc nie, niekoniecznie to będzie miesiąc, gdzie Wy się bardzo, bardzo napracujecie, tak? Mm, bo być może już baranek wcześniej dał z siebie wszystko. I tak jak powiedziałam, teraz są tego rezultaty, będą tego rezultaty takie, a nie inne. Ale właśnie, jaka historia nam się tutaj rysuje? Hmm, oprócz wyjazdów, które być może już, którymi być może będziecie się rozkosz-, rozkoszować już z początkiem, słuchajcie, lipca, To tutaj pokazuje się też dla niektórych taka mm, energia wskazująca hmm, na pewną znajomość. Pewną znajomość, która może odchodzić do przeszłości. To jest dosyć specyficzne i oczywistym jest, że nie będzie dla każdego, ale powiem tą historię. Tu jakby baranek decyduje się na to, żeby zakończyć jakąś relację, ewentualnie to jest decyzja tej drugiej strony. E, okazuje się, że mm, no, ciężko coś pogodzić. Być może chodzi o odmienne priorytety, e, ale mm, mam wrażenie, że Wy mocno właśnie w lipcu stawiacie na siebie, w związku z tym tutaj nie ma zgody na jakąś byle jakość. I nie boicie się powiedzieć nie, nie boicie się postawić na siebie, nie boicie się um, tutaj um, zadbać o swoje granice. Jeżeli baranek miał do czynienia z osobą, która nie wiedziała, czego chce, nie potrafiła właśnie się zdecydować i trzymała Was w jakimś takim napięciu, niepewności, w tych tak zwanych drzwiach, no to tutaj nie ma zmiłuj. Dajecie komuś wolne. Tak to wygląda. Mm. Energia bliźniąt również nam się zaznacza, tak powiem. Jeżeli chodzi o osoby, które są w tej chwili same, tak? O singli, to czy Wy macie szansę poznać tutaj kogoś nowego? Jak najbardziej. Mogą się pojawić jakieś nowe możliwości, nowe znajomości, na, szczególnie na wyjazdach, na urlopach, ale to bardziej pokazuje się jako taki krótkotrwały romans, mm, krótkotrwały, ale też i po prostu zaznaczone są bardziej luźne znajomości, niezobowiązujące, tak, żeby z kimś porozmawiać, żeby z kimś być może e, spotkać się. Mm, ale mam wrażenie, że część z Was może jeszcze nie być gotowa na to, żeby otworzyć się w pełni na nową relację. Być może niedawno kogoś pożegnaliście ze swojego życia. Być może mm, gdzieś tam jeszcze oglądacie się za siebie na człowieka, który odegrał ważną rolę właśnie w tym waszym doświadczeniu. I tu jest taki czas na to, żeby dojść do siebie, żeby właśnie w końcu pomyśleć o swoich potrzebach, zrobić, co dla Was jest ważne, podnieść swoje poczucie własnej wartości, tą pewność siebie, mm, korzystać z, z tego życia, a niekoniecznie tutaj na siłę szukać tego plasterka.
Więc na nowe znajomości raczej uważajcie, bo no pewnie, wiecie, no, dla chcącego, jak to mówią, nic trudnego i tutaj mógłby się ktoś pojawić ym, interesujący, ale dlaczego uważajcie? Bo no tutaj są, mówię, pokazane takie znajomości luźne, niezobowiązujące i po prostu baranek mógłby przyciągnąć do swojego życia osobę, która nie jest gotowa, żeby się zaangażować, która być może ma kogoś wręcz, tak, i szuka tylko, wiecie, jakiejś takiej ekscytacji w życiu. Więc szkoda Waszej energii na to byle jakość. Tak jak powiedziałam wcześniej. Jeszcze dla osób, które są w stabilnych relacjach, tak, no to spokojnie, nie wszyscy <laughs> będą się rozstawać, absolutnie. Mówię, tutaj są wyjazdy wspólne z dziećmi, tak, takie rodzinne, czy też po prostu z partnerem i z partnerką. Wy możecie gdzieś tym latem, tymi wakacjami się rozkoszować, a energia w związku, no właśnie, jedynie na co uważać. To może być Wasza energia, to może być energia partnera, partnerki, na tą równowagę i harmonię, jeżeli chodzi o te różnego rodzaju potrzeby. O to, ile ja wnoszę do związku, a o to, ile mm, druga osoba do tego związku, do tej relacji wnosi. Tutaj mogą się pojawić jakieś takie pretensje o brak uwagi, czy też uważności bardziej. Mogą się pojawić pretensje o to, że, mm, że ktoś tylko otwiera się na to otrzymywanie, a nie myśli o potrzebach tej drugiej strony. I jeżeli to Wy jesteście tymi, którzy zazwyczaj właśnie myślą o wszystkim i o wszystkich, to jest czas, gdzie ym, trzeba pomyśleć o zmianie swoich priorytetów. Bo inni nie będą szczęśliwi, kiedy Wy nie będziecie zadowoleni. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym. Mm. Jeszcze skorpion tutaj też mocno się zaznacza. W niektórych przypadkach baranek może mieć do czynienia z osobą z przeszłości. I tu mógłby się pojawić jakiś kontakt, jakaś nawet komunikacja, ale tak jak powiedziałam, ja tutaj nie widzę jakichś powrotów, ja tutaj nie widzę kogoś, kto wiedział, przychodzi i wie, czego chce. To może być takie sprawdzanie, to może być jakieś takie podglądanie na mediach społecznościowych, mm, jak takie możecie doświadczać jakichś takich dziwnych podchodów, ale, ale nie ma konkretnej propozycji, konkretnej oferty.
Jeżeli jakiś konflikt nie był załatwiony w Waszej relacji, jeszcze to wspomnę, i tutaj właśnie by pojawiły się ostatnimi czasy jakieś takie różnice w, w zdaniach, tak, dotyczące czegoś ważnego, nie wiem, być może miejsca zamieszkania, być może dzieci, być może co dalej z nami, tak? Czyli że jedna osoba chce, żeby związek się rozwijał, żeby związek wszedł na wyższy poziom zaangażowania. Jeżeli pojawiły się pewne różnice, które zostały zamiecione pod dywan, one w lipcu wrócą. Tu jakby ktoś tylko czekał, żeby znowu poruszyć jakiś temat, który jest trudny. Mm. Tak to trochę wygląda. Co jeszcze? Mm. W kontekście zawodowym, w kontekście zawodowym, tak jak powiedziałam, tu to może być miesiąc, gdzie baranek, że tak powiem, no, zbiera te, te swoje kupony, tak? Odbiera, gdzie będziecie mogli korzystać z, z tego, co już osiągnęliście, z tego, co, co nie wiem, udało Wam się wcześniej gdzieś zainwestować i tak dalej, odłożyć. Ale też uważajcie, bo... Znaczy uważajcie znowu, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś tak katastroficznie, tak? Chodzi o to, że wygląda to tak, jakby, jakbyście musieli działać z głową, tak? Że tu jeszcze pewne rzeczy wymagają doszlifowania, jeszcze pewne rzeczy, projekty i tak dalej um, wymagają tego, żeby włożyć swój wysiłek, nawet jeżeli brakuje Wam tej motywacji, a jest jakiś cel, który chcecie osiągnąć, nie poddawajcie się. Jeżeli były trudności w pracy, takie personalne, dotyczące kogoś konkretnego, ja bym powiedziała, że to w lipcu odchodzi do przeszłości. Ta komunikacja mm, um, albo jej w ogóle nie będzie z tą osobą, po prostu, bo coś się zmieni w funkcjonowaniu firmy, albo jeżeli będziecie musieli z tą, z konkretną osobą tutaj współpracować, rozmawiać, jakoś się dogadać, to jest szansa, że, że ta komunikacja no, będzie, będzie wyglądała lepiej niż do tej pory. Że tutaj nie będzie tak wszystko szło na noże. Że nie będzie takiego wbijania sobie jakichś takich szpil. Że tutaj będziecie trochę mogli odetchnąć z ulgą, tak? Okaże się, że jakieś wasze obawy nie będą miały przełożenia na rzeczywistość. Że coś, co was um, stresowało, właśnie szczególnie pod względem zawodowym, czy też inwestycyjnym, y, tu nie będzie miało właśnie tego przełożenia na rzeczywistość. Także ważne będzie to takie um, logiczne podejście, um, no nie wiem nawet jak to określić. Chodzi o to, że jakaś sytuacja zawodowa będzie wymagała od Was mm, takiego chłodnego spojrzenia na, y, na sprawę, bez emocji, y, bez, y, bez jakichś takich gierek i tak dalej. To chłodne spojrzenie będzie pomocne po prostu, czy w podjęciu jakiejś decyzji, czy w tym, żeby no tutaj mm, nie rezygnować z czegoś zbyt szybko, czy po prostu, żeby dociągnąć coś do końca. To, to da Wam większe poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji. I to, co jest najlepszego do osiągnięcia, mm, hmm. Powiedziałabym, że oddalenie się od jakiegoś problemu, zostawienie czegoś za sobą, uwolnienie się od czegoś, co Wam ciążyło, czy też chociażby właśnie ta zmiana stylu komunikacji w tych trudnych relacjach. Załatwienie czegoś właśnie, co było zamiatane pod dywan. To jest najlepsze, co możecie osiągnąć w lipcu. Może nie jest to spektakularne, ale powoduje, że kamień z serca nam spada niejednokrotnie. Dzięki temu, że mm, przestaniecie tak wszystko kontrolować i pozwolicie, żeby to intuicja Was poprowadziła. Między innymi. Także tak to wygląda. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.